Wojen na świecie, na świecie i to takich wojen jak na przykład we Freetown, gdzie e, najpierw porywano dzieci i, i je w buszu e, faszerowano narkotykami, a potem dawano im broń i puszczano na Freetown. I te dzieci dosłownie odrąbywały innym dzieciom rączki. Dosłownie, kochani. Ja byłem przy tym. Ja widziałem, ja mam film tak jak odrąbują, bo mi agent dał ten film. A ja chodziłem w czasie wojny ubrany w strój muzułmański, jako muzułmanin, żeby mnie nie zabito. Takich historii mam wiele. Można by było mówić i mówić, a dziesięć razy przeszedłem przez somalijskie wody, wiecie, piraci i tak dalej. Dwa razy miałem ochronę. Strzelaliśmy. Gonili mnie, strzelali do mnie somalijscy piraci. Na szczęście udawało mi się uciekać, udawało mi się omijać. Powiem wam, omijać co? Otóż omijać wszystkich rybaków. Dlaczego? No bo ja dostawałem od Kuala Lumpur, dostawałem wiadomości, że uwaga, rybacy to jest Mother Pirate Ship, czyli matka piratów. Na rybackim statku, porwanym rybackim statku jest motorówa, szybka motorówa, która w tym pewnym momencie rybacy udają rybaka, a tu w pewnym momencie opuszczają szybką motorówę, szybką motorówę i cię gonią i walą rakietą. Rakietą, nie e, strzelają sobie tam e, z pistoletu czy z karabinu, tylko walą rakietą. I takie w mojej książce są takie zdjęcia, gdzie w statku jest taka dziura, taka dziura, z lewej burty wszystko zniszczone, lewa burta, na szczęście cała załoga z prawej burty siedziała na śniadaniu. Kochani, albo takich, że gonią mnie, już mnie mają dogonić, ale nie dogonili, bo jest za duża fala i nie dali rady, bo na fali motorówka ich na, nie skakała i nie dali rady. Jest tego dużo. Że nie wspomnę o piratach, o piratach gdzie indziej. Można by było wiele razy opowiadać, na przykład Ekwador. Jeszcze jako pierwszy oficer miałem kapitana Anglika. Ekwador, Guayaquil, takie miejsce na rzece. Rzuciliśmy kotwicę i nagle w nocy dwieście, około dwieście piratów na burcie.
I co? I Anglik mnie nauczył wtedy działania. Przede wszystkim musimy chronić załogę. Przede wszystkim chroń załogę. Czyli zamknijmy się. Potem to też na somalijskich żeśmy trenowali, była tak zwana cytadela, którą lecieliśmy w ciągu pięciu minut, musieliśmy się zamknąć w takim miejscu, gdzie może nas nie znajdą. A może po czterdziestu minutach przyleci helikopter albo marynarka wojenna amerykańska czy chińska nas odbije. Ale tam Anglik powiedział, zostaw, niech kradną, niech wszystko kradną, co chcą. A, taki mądry Anglik. I zamknęliśmy się i okazało się, nie, ja, załoga była filipińska, oni chcieli, nawet niektórzy będą walczyć, nie? No, a tam jest dwieście ludzi na, na burcie, nie? I zamknęliśmy się i oni ukradli wszystko, co można było na statku, a nas zostawili w spokoju.
Dwieście osób na burcie.
I teraz Anglik na drugi dzień przyszedł do mnie i mówi, Chief, zobacz, oni ukradli nasze wszystko, cumy, wszystko i tak dalej.
Nie zostawił.
Ale my teraz kupimy sobie i będziemy mieli nowe. Nowe. Armator ma ubezpieczenie, mówi, nie? Zapłaci mu ubezpieczenie. A mówi, a, a za to, że kupimy wszystko nowe, to będziemy mieli piętnaście procent i ty masz swoje pięć. Kochani, to co? <laughs> Mamy się bronić, narażać życie, walczyć z piratami? Nie? Nie. I ja przez całe swoje życie właśnie tak postępowałem, że przede wszystkim załoga. Statek to rzecz, a załoga to człowiek.